Witam, witam, z tej strony gamerowy rycerz i dzisiaj was witam w dość póki co nie pojawiającej się grze na moim kanale, a dokładnie tu chodzi o World of Warcraft. Jesteśmy orkiem, Drever, tak będzie nazywała się nasza postać. Możecie pisać w komentarzach, kogo jeszcze byście chcieli zobaczyć w klasie. To znaczy nie klasie, tylko w rasie.
What do you need? May your blades never dull.
Okej. Okej, czyli mamy porozmawiać z Gornekiem.
Loktar!
Your place. Okej.
Dabu.
Czyli mamy zabić kilka ś... świń? Dzików? Są świnie czy to są dziki? Dobra, szybciej. Jezus, jak to dziwnie wygląda, że taki duży ork, taki hop, hop, tak? O kurde, strajkuj mnie. Tak. Pół. I tutaj jakieś itemy są. Pół. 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 No. Ty masz go bić. Aha. Dodge? Tu nie ma być, bo Dodge, proszę, proszę pana y, świnie. Proszę pana dzika. Nie wiem, jak to, jak powiedzieć to. No. Choć mogłem wziąć Huntera. Ale następny może będzie jakiś. A. Dobra, teraz sobie. <laughs> To mnie bawi, jak on tak skacze. Co tam? Chyba sobie weźmiemy klatę, żeby było tutaj. Klata by... Była u ciebie klata, kumpel?
Strength and honor.
Nie. Mm, Mm, to. Daję najwięcej armoru. Deltur tu górnek. Górnek? Nie.
Loktar.
Tu górnek. Gornek. Where are you, Gornek? Gornek! Gornek! To jest Gornek. O, tutaj tutaj mi się wyświetla, że mam questa.
Makra.
Tutaj mam jakiegoś Gornek.
Thrall Hall. Strength.
Kaktus Apple. Nie wiedziałem, że kaktusy mają Apple.
Sub sub. For the Horde.
Chwila, czy to się tak sprzedawało? Mogę ci to sprzedać, kumpel? Nie no, i, i tyle! Weźmiemy to.
Go forth to victory.
Czy ja mam na to uwagę? Okej, nie mam. Możemy to sobie założyć. Zobaczymy. O, i teraz będzie takie...
I can't attack that target.
Wolę hita! No szybciej. Co to jest? E, Normal Scout. Aha, mamy pozabijać tych panów. E, cześć panie, zabijam cię właśnie. O ty kurde, zmisowałeś?
Not enough.
Nie ma misowania tutaj takiego. Co to jest za misowanie? Proszę nie misować mi tutaj. Proszę mi tu nie misować. Pół! Będę wolił. No pół! Dziękuję bardzo. No co? No, jak mówię, że masz się zabić, no to mówię, że masz się... Ten kaktus świeci. Niech świeci ten kaktus, bo gdybyś... Cześć! <laughs> Widzę cię! I see you! Dobra, to jest... Pół. Nie wiem, czy to jest oblał. E, cześć, scout. O, tutaj jest to chyba jakiś apple. Jest to apple?
What do you want?
Nie, to lazy pill. To jest dziecko. To jest chłopczyk.
I can't do that yet.
I hit. No. Hit mówię. No, tutaj jest jakiś apple.
It's too far away.
Tutaj chyba jest ten apple.
I need to get closer.
Okej. Kaktus apple. O, je, jedno apple. Jakie, ja, jeden kaktus apple. Jakie bogactwo. O my god. No, i wyleciał taki hit sobie.
It's too far away.
Na pyrkę cię. Na, na pyrę. Na pyrę z tobą. Na pyrę z tobą.
Can't do that yet.
Możesz tylko się obróć, nie? Bo trochę trudno ci będzie tak atakować, kiedy jesteś odwrócony do niego.
Can't do that yet.
Masz ty coś przy sobie? Nic nie masz. No tam jest kolejny kill.
Not enough rage.
Na pół!
I can't do that yet. Can't do that yet. I can't do that yet.
Jeden Norwich Scout. Przechodzę obok ciebie obojętnie. <laughs> Perry! Co to znaczy perry? Przypomnij sobie.
Yet.
Ale to chyba parę. To gornek. Gdzie jest gornek? E, jesteś na hita? Jesteś na hita. Nic. Hair. Myślałem, że to jabłko. Nie wiedziałem, że kaktusy mają jabłka. No. To gornek. To to jest gornek?
What do you need?
No.
Strength.
E, klata.
Go forth to victory.
C. No i teraz będziemy mieli wszystkich na hita. Aha, czyli Scorpid, Warcor, Tail.
I'm out of range. It's too far away.
Czyli...
I need to get closer.
Czyli skor... Czy mamy wziąć y, skor... ze skorpionów ich jakby... Y, ten? Ich ogon? Aha. Jezus.
I need to get closer.
Tylko żebyś ty mi nie dał jakichś złych efektów. Out of range. Pół. dwadzieścia H P to nie tak mało. O nie, on daje poisony. Nie lubię poisonów, rozumiesz? Nie lubię poisonów! Nawet debil. Bug Guys. Ja nie wiem, gdzie oni trzymają ten jad. Że ktoś ich nie czuje.
I'm out of range.
No, przecież Taila wziąłem, tak? Mam, mam Taila. Się nie zaktualizowało, mam tego Taila. O. Hm. A tutaj mi pokazuje, że zero.
Do that yet.
Komuż!
Do that yet. I can't do that yet. Can't do that yet.
Uuu, jakieś buciki z niego z ciebie wypadły. dwadzieścia osiem. Ty, nawet dobre te buciki. Ładne nawet. Takie, no normalne. Pół. Dobra, dawaj. Pół. Dawaj półka. No kurde, czy... Jeszcze misuje i do gydło jedno, co to jest? Co, co z ciebie za skorpion? O, mam trzeci level. Będę miał y, szarżę. Charge. Y, nie ma tu żadnego... A nie, tutaj jest. To koło, zapomniałem, że to koło.
Need more rage.
Myślę, że byś mógł się odwrócić, wiesz?
Do that yet.
Drever.
Can't do that yet. Can't do that yet. I need a target. I can't do that yet. I can't do that yet. I can't do that yet.
Ok, jeszcze dwa te skorpiony. Aha, czyli jest jeden wrogi. No tutaj, tutaj są dwa questy. Dlaczego nie powiedzieliście, że mam questy? Jesteście tu? Bo chodzi.
Speak, friend, for the Horde.
Eee, tutaj był jeszcze jeden, okej, to sobie. Gdzie jest mój trener?
Raw.
Nie ty.
Be safe. Raw, hull.
Ty też nie.
Down. What do you need? Go forth to victory.
Ty też nie. Ja szukam swojego trenera. Tutaj są też wszyscy trenerzy. Hunter, trainer. Warrior, o, jesteś. Jesteście.
Sung Sung.
Szarża!
Strength.
Będę szarżował na nich. No, Gornok ma dla mnie misję. Gornek. Gornok, Gornek.
Blood and thunder. For the Horde.
I to simple. Czy ja mam to? Czy to wystarczy? Nie. Aha, ja zrobiłem tą misję. To jest taka misja poboczna.
Loktar. Go with honor.
A, y.
Strength.
A kogo ja mam to zwrócić? Do ciebie? Aha, do, do mojego trenera!
Strength and honor. Go with honor.
Learn spell.
Tam widziałem, że kaktus się świecił. No. Kaktus się świeci. O, nawet dwa kaktusy się świecą. No, tam jest ten jeden, potrzebuję. No. Dzięki. Jeszcze tutaj jeden kaktus.
I'm out of range.
Dobra, tu też nie spotkamy tych kaktusów. Ale co był przed chwilą ten skorpion? Był skorpion i był, i był, i był, i nie ma, i po skorpionie. Jesteś skorpion! Chodź tu! E, bo przecież mam spellbook. E, to... To ja mam charge'a na dwójce. No mam u ciebie. Też muszę wziąć.
I need to get closer.
O kurde, coś mi nie działa szkoda, że...
Not enough. I can't do that yet. I don't have a target.
Nie ma go tu. O nie, to jest... O, jest nawet więcej. Requires battle stance. No jestem w battle stance z nim, tak? Practice Church. No jestem sobą w walce. To co ci nie po... Requires battle stance. No przecież jestem w stanie battle.
Need more rage.
Ech, będę to musiał rozkminić.
I can't do that yet. It's too far away.
Początki w WoWie. Tylko jak nazwać tą serię? Okej. O, Snake'i. Snake'i.
I have a target.
Snake'i. Aha, zrobiłem Snake'a. Adder. Adder. To się czyta
I'm out of range.
O Jezu, hej. Okej, zabiłem cię. Zabiłem. No Gornok też... A jeszcze nie mam kaktusa.
Sug sug.
E, nie, klatę mam, to teraz spodenki sobie weźmiemy.
Go forth to victory!
Nie, to wiem. Chcę to, to. I chcę sobie mieć nowe spodenki. No i teraz tylko jeszcze helmet. O, tu u ciebie mogę.
Lokta.
Eee,
Strength.
czterdzieści osiem armora. To sobie porównamy. czterdzieści osiem, ty czterdzieści.
It's too far away.
Okej. Czyli teraz już do tego pana mogę podejść, że skończyłem. A to do niej nawet podchodziłem.
Greetings. Go with honor.
Do ciebie?
Troll Hall.
Nie, nie do ciebie.
For the Horde.
Aha, dalej. Do ciebie. Do Galgara, no faktycznie, ty jesteś przecież w kuchni.
Speak, friend.
Jesteś mister Kuchni, bro.
Strength.
Surprise. Wakes the sleeping pin. Aha, mam pobudzić ich! Mam znaleźć tych zabudzonych? Ich pobudzić! Pins Awokes. Gdzieś tu. Strasznie duży ten obszar. Tylko kurde, ich jest mało tam. O, jest ten pin. Trójką mogę na ciebie.
Something need doing?
Lazy pin. Masz! No właśnie, masz au.
What? Me busy. Leave me alone.
Mam na nim to użyć jakoś.
Me not that kind of orc.
Może... Nie no, obudziłem go. Się nie zaktualizowało? A, Lazy pin. No przecież ty jesteś obudzony. To jak ja mam cię jeszcze raz obudzić?
Me busy. Leave me alone.
No kumpel.
What you want?
O, to jest jeden Lazy pin. Nie, ty. Ty.
Something need doing?
Lazy pin.
What?
Proszę się obudzić.
Me not that kind of orc.
O, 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 o. Aha, czyli... Aha, czyli musimy ich tak na serio pobudzić, jak oni śpią. Okej, czyli może musimy schować to, żeby się nie budzili, jak, jak ledwo co narobi hałasu.
I'm out of range.
It's too far away.
Masz strójki!
Leave me alone. What you want?
I can't use that item yet.
So sleepy, so sleepy. To nie bądź sleepy! To to takie proste, a ty...
Me not that kind of orc.
A ty przecież... A na tobie to ja już to używałem.
What? Something me doing?
Out of range. Range, range. Jesteś w szale? Range to był szał? Out of range. Nie wiem. Nie wiem. Zapomniałem. O nie, jeszcze miałem wyłączyć muzykę. Sound. Enable so master. Sound music. Low, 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 low. Master volume, sound quality. Dotąd. That's nice. O, się baguje wszystko. Nie. Okej. Możemy. O! Jesteś spiochu, śpiochu! Jeden, wracaj do roboty, kurde! Tutaj powinien być jeszcze. No kurde! Muszę sprawdzić, jaki jest speed. Jill Familiar Slain. Jill Family. Znaczy, Jill Family jest. Family jakoś tak? Okej, nie widzę tam nic. Nie widzę żadnego pracownika do obudzenia. X, D, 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 D. Dlaczego oni wszyscy się tak samo nazywają? Mogli nadać jakieś imiona. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja tu tylko wskakuję, czy zobaczyć... Zobaczyć, czy nie widać stąd żadnego głupiego pracownika, który sobie zasnął. Co to jest? Przy okazji. Kroj, trójką, obudzę cię! Kurde! Hamowo z ciebie! Hamowo jedna! Nie, uniknę, uniknę, uniknę! No co to jest? Pocisk samonaprowadzający? Nie ma! O, z ciebie coś leci. O, bent large shield. To ja, to ja mogę mieć tarczę.
A, offhand, muszę, bo ja mam two-handed. Ty hamowo jedna, proszę się obudzić! Pół! Kurde, no pół! I biję cię! Biję cię! Jak? Ja go zeslejnowałem. No kurde, ośmiu ich aż. Zrobimy tego i jeszcze tego. Nie ma! Nie ma! Skaczę! Wyskoczyłem. Nie, nie ma! Wyskoczyłem. Won! To sobie odłożymy tarczę. No. Ku, jak się wyrzucało? O, dobra, nic. O, tak. Wypierdzielaj, jest. Bo i tak nic za to nie dostanę. Jest. Bo ja to mogę sobie założyć. O, i teraz nawet mam pelerynę, widzicie? Jeszcze paseczek sobie dołożymy. Żeby nam spodnie nie spadały. Choć wątpię, żeby tak się działo. Jest lazy, lazy pin. Już sobie zawalczymy jeszcze sobie z jednym tym. Takim o, pół, pół i taki wyskok. Jaka hamowa z ciebie? Hamowa. Okej, to mam nawet dostakowane. Okej. Czyli to będę miał już zrobione. Practical Church, czyli mam zrobić Cursed Battle, no jestem w Battle stanie. Okej. Trójeczką. So sleepy, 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 sleepy. Okej! Okej! No! Gay! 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 Yo me! Nie, nie, nie. O, jest. Mój kolega miał raz osiem, sto złota, ale nie cheatował przy tym. On w ogóle chyba tego nie tra trafiła hamuwa. Habusz. O! Jest! Mogę sobie pochować coś. No wiecie, jak to jest taki mały do zachowania rzeczy. A! A, to nas boli! Ja myślałem, że mi tu nie ma obrażenia od upadku. Jest, są. Habusz! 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 Habusz, busz, busz, busz. Habusz! I skok! Kurde. Widzieliście? Uuu, jakie handsy widzę to. Widzicie wy to, ludzie? Fried. dziesięć armora. Zobaczymy, czy to ma więcej. To ma... O, lepsze.
No dawaj tu. dwadzieścia osiem armora, dwadzieścia trzy armora. Okej. Eee, nie tylko my dobrze wyglądamy, ale my jesteśmy nawet dobrze uzbrojeni. Tylko dziwi mnie ta ich ikonka. Taka, taka, takie... O, to jest nawet... O, to jest do założenia z tego, co pamiętam. Ta jest do założenia. O, i widzicie? Choć wiem, że to w orkach jest zbagowane i to jest im, ich w, w, w ich skórze jakby. No bo nie oszukujmy się, to nie, to nie jest jakaś super gra bez jakichś tam pomyłek. Okej, czyli możemy już sobie powracać. Okej. Jeszcze tylko nie wiem, jak zrobić to church. No dobra. Y, zrobimy ten, te dwie, zwrócimy się te dwie misje i zaczynamy sobie. I kończymy odcinek. Będę musiał sobie wynająć wierzchowca. Tak, wierzchowca, bo wiem, że są wierzchowce. Continue, ok, mamy już sobie zarobiliśmy. Yy, dwadzieścia armora, czterdzieści osiem. dwadzieścia armora na spodniach, to mam czterdzieści. Yy, biorę klatę. Dziękuję za klatę. Okej, to ciebie też sobie wezmę już. Ty masz dużo pieniędzy. Pieniążków, jak zauważyłem. Oj, Krovax. O, yy, ten pan jest panem chyba awkującym. Przynajmniej z tego, co widzę. Yy, czyli tu, tu jest, tu powinno być, o! Tu jest. Kanaga. Okej. Hanazua. Hanazua. Po prostu to oddać Hanazua. Zuli. Okej. To... No nie, gdzie to? No nie. Tam pójdziemy w następnym odcinku.
I ja, Drever, się z wami żegnam i mam zbagowany, jak chodzę, to mi... No nie wiem, czy ten topór kroi ten płaszcz, czy jak. Nie wiem. Ale do widzenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że się zobaczymy w następnym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście zostawcie łap, łapkę w górę. I do widzenia. Trzymajcie się. Juhu!